Gdyby kobieta o wiele bardziej odsuwałaby moment pierwszej inicjacji seksualnej z mężczyzną, to dowiedziałaby się, jaki on jest, co sobą reprezentuje, jakie ma oczekiwania, jakie są jego cele, jakie ma plany w stosunku do niej. Mężczyzna mówi o tym na pierwszym czy na pierwszych spotkaniach. Mówi to wprost. Na inicjację seksualną mężczyzna powinien zasłużyć poprzez troskę, opiekę, komplementy. Często kobiety mają przeświadczenie, że jak nie pójdę z nim do łóżka na drugiej, trzeciej randce, to pójdzie z nim jakaś inna kobieta lub pójdzie do innej kobiety. A ja mówię, że niech idzie. Jeżeli facet po drugiej czy trzeciej randce chce iść z tobą do łóżka, to znaczy, że nie chce cię poznać. Przez taką postawę mężczyźni uczeni są, że mogą funkcjonować w ten sposób. Tak naprawdę kobiety wynagradzają mężczyzn za niewłaściwe jego zachowanie, pozwalając na szybkie zbliżenie. Jeżeli mężczyzna może to dostać szybko i nie ma żadnych oczekiwań od kobiety, to nie musi za to zapłacić żadnej ceny. Dostaje to szybko. Nie musi się o to starać. Dostaje to na tacy i ma zapewnioną kolejną inicjację seksualną. Nie trać czasu na toksycznego mężczyznę, partnera. Nie jesteś od ratowania dorosłych ludzi. Nie zmieni się, jeśli on tego nie chce. Twoja intuicja nie kłamie. Terapia to nie wstyd. Nawyki, schematy, to wszystko możesz przepracować i zmienić się. Nigdy nie jest za późno. Zadbaj o swoje zdrowie. Samotność nie jest karą. Samotność jest lecznicza. Gdy polubisz samą siebie, to już nigdy nie wejdziesz w byle jakie relacje. Szukaj kobiet, które cię wspierają, a nie rywalizują. Perfekcjonizm zabiera twoją wolność, poczucie bezpieczeństwa oraz czas. Nie musisz być idealna, aby być wystarczająca. Dbaj o siebie. Dbaj o swoją codzienność. Rodzina to jest twój spokój. Dbaj o rodzinę. Dbaj o dzieci. Bo na końcu życia nikt nie żałuje, że mało pracował. Tylko żałuje, że za mało poświęcił czasu dla rodziny, czy dla osoby, którą kochała. I proszę o tym pamiętać.
Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.